Siema. Jest piąta. My jesteśmy we Francji na noc. Stanęliśmy. Jest minus dziesięć na dworzu. Jak przyjechaliśmy, było minus pięć. Więc to są nasze pierwsze temperatury minusowe w kamperze. Ojej, spaliłobym to. Stawiam herbatę. Będziemy jechać. Będziemy ruszać. Łukaszek tylko <coughs> herbatę robi. Nie możemy spać, więc jedziemy. Później gdzieś najwyżej staniemy i będziemy drzemkować. I tak kilometrów bez liku. Wyjeżdżamy. Tu mieszkają właściciele. To nas puścili. O, tędy się wyjeżdża. Uważaj, bo tu jest stromo. Patrz, jaki mróz. No i jedziemy. Mamy dwa tysiące kilometrów do domu. Dobrze pokazuję? Dobra. Lecimy.
De vingt et un ans. Et il a été pendant vingt ans, comme disait Jean-Louis, chef de la compagnie
Nie wiem, gdzie my w ogóle jesteśmy. W świecie zapomnianym przez człowieka chyba.
<laughs>
Renaud Baron. Donc,
No ładnie się gada.
composait toutes les musiques de scène, qu'il a d'ailleurs par ailleurs après.
O, słońce wychodzi. Prezydent. We Francji jesteś, bo prezydent mówią.
Trace de, de ses musiques. Et donc ça, c'était en mille neuf cent quarante-six.
La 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 la.
Et en mille neuf cent cinquante-quatre, avec l'accord de Madame Volterra,
Kurwa mać.
Nic nie widzę.
qui était la, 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 la propriétaire du théâtre Marigny, basée la compagnie, ils ont construit ce qu'on appelle le Petit Marigny, une salle de deux cent cinquante places qui, qui le
Chciałem pokazać coś ładnego, a tu nic nie widzę.
Widać te góry, tam było widać.
domaine musical.
Te przepaście.
Il faut savoir qu'à cette époque, euh, Monsieur Baron n'était pas subventionné. Tout ça a été mis à charge avec des mécènes qu'il a trouvés,
Bez barierek.
No, na płasko, nie?
qui, quand il avait besoin d'argent, mettaient le Picasso au clou, ou alors on faisait monter
No. Słuchajcie, dojechałam na stację bardzo wąską. Ledwo wjechałam i zawadziłam zderzakiem. Ja coś czułam. Łukaszek skupił się na wysokości, bo mamy powiedziane, że trzy dwadzieścia mamy, a tu jest y, wjazd, jak już wjechałam, zobaczyliśmy, że trzy. Skupił się na wysokości, a tu wam pokażę, co tu się dzieje. Tu oto, oto zawadziłam.
Bardzo zawadziłam? Oh. No. Pierwsza, pierwsza rana miecia. Zobaczcie. Oto. Oto zielone zawadziłam. A zobaczcie, jak to jest wąsko. Co? Otworzyłam! Och, dobra, chowam się, bo ja w, w tych jestem. Co? Poczekajcie. No. Pierwsza przy, przycierka. <laughs> Spanikowałam. I wiecie co, ale tak się, tak, taka byłam skupiona, żeby wjechać wysokością, aż Łukaszek się ubrał i wyszedł, że nie, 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 nie popatrzyłam, że, ale wiecie co, tak wąsko tu jest. Nasz Mercedes jest wąski, ledwo wjedliś. Ja nie wiem, jak to Łukaszek stąd wyjedzie. Znaczy on to jest dobry w, w ogóle w jeżdżeniu. Yy, ale takie coś postawić na tym? Na krawężniku zwariowali? Łukaszek przejął stery. Yy, kamperem by tu nie wjechał.
Skręć w lewo.
Także pierwsze rany są po mojej stronie. Czy ty już miałeś rany? Z miecikiem?
W tym samym miejscu. Ta, ta kreska z krzaków.
A, to z krzaków. To, to wtedy, co byliśmy na dzikusa, tak? No nie, no ale y, pierwsze odtarcie poważne, moja wina.
Za trzysta metrów. Skręć w prawo.
I zresztą nie możemy się tu zatankować. Y, Za, na, na darmo te rany zrobiłam, ponieważ y, płaci się tylko kartą y, tradycyjną, a nie online. Więc musieliśmy wyjechać.
Kieruj się na północ. Następnie skręć w lewo.
Jedziemy gdzie indziej się tankować. Także lipa. W ogóle ta Francja to ma pełno takich dziwnych rzeczy.
Skręć w lewo.
A jeszcze się z piżamy nie ubrałam. Muszę się ubrać. Trzecia stacja. Już wyjechaliśmy z miasta, e, gdzie trzeba mieć fizycznie kartę. Także zawsze miejcie kartę fizycznie. My mamy, ale w domu. Wreszcie znaleźliśmy stację, gdzie jest bonjour i się wchodzi do środka. <laughs> Pokażę wam. O, jest bonjour i wchodzi się do środka, a tu przed nami, zobaczcie, Audiak. No dobrze, że ja tak miecia nie rozwaliłam. Już muszę otworzyć Łukaszkowi, bo myślał, że tu kotwicę wrzucimy, będziemy mieszkać. Bo yy, ani gotówki nie przyjmują yy, stacje, ani yy, karty wirtualnej, tylko fizyczną kartę. Także na, naprawdę miejcie dla świętego spokoju. Ale wiecie co, a mnie przed wyjazdem przyszła Revolut fizyczna yy, i mogłam ją tu wrzucić. Yy, niech sobie tutaj leży. No to nie przyszło mi do głowy, mówię, u nas w Polsce wszystko na online, to pewnie tutaj jedziemy, gdzie turyści i w ogóle też pewnie na online.
A my w ogóle dzisiaj kiepsko zaczęliśmy dzień. Powiem wam, że naprawdę bardzo kiepsko, ale to później wam powiem, bo e, jesteśmy na łączach <clears throat> e, z Polską i zobaczymy, czy to jest e, to, o czym myślimy. Ale to wszystko wam później powiemy. Na razie się tankujemy. Croissanta mi się zachciało, a mamy tutaj e, tą buelangerię. Bu-, buelangeria, czy jak to się tam nazywa. Odjadę, bo tu pan chce wyjechać. A tam są, e, słuchajcie, a tam są, kochani, e, prawdziwe croissanty, bo to jest... Czekajcie. Nie wiem, jak to się odjeżdża. <laughs> Prowadzę już czterysta kilometrów, nie wiem, jak to się odjeżdża. No R mam do tyłu, od rozruchu. Nie wiem, przecież to jest mądry samochód. Pasy. Trzeba było yy, ten... Pasy zapiąć, bo ja odpijam pasy, żeby stać po kamerę. Dobra, tak stanę. Bo czekam na Łukania. I będę jadła croissanta.
Croissant, para pa para pa pa.
Łukatek, ale zasłaniasz mi. Ja rozumiem, że ty nie prowadzisz, to cię to nie interesuje, ale ja prowadzę.
No zamknij się.
Bardzo dobre, to z czym to jest?
To jest taki krążek.
O, z czym?
O.
Na słodko.
Na słodko. Złoty krążek.
<laughs> Właśnie weszłam do wana. Zimno stoimy we Francji. Na obiadek stanęliśmy. O, i Łukaszek ugotował mulę i kończy je jeść. Zimno jest takie, że nie wiem nawet ile jest stopni. Ja zjadłam. Takie wiecie co kupił? W Hiszpanii jeszcze kupił. Eee, nieotwarte i otworzyły się podczas gotowania, czyli takie prawdziwe. Wiecie, bo my do tej pory jak kupujemy w Selgrosie, to takie gastronomiczne, one są już w połowie pootwierane. A teraz kupił takie, wiecie, prawdziwe. O! Ale my już takie jedliśmy, wiecie, na Majorce jedliśmy takie prawdziwe, prawdziwe. I na Chorwacji też jedliśmy takie, wiecie, prawdziwe, prawdziwe, nie to takie przetworzone. Więc smak znamy. A Łukaszek dojada resztę. Na, na zewnątrz gotował, żeby w kamperwanie nie śmierdziało. Dobra, zmywam. Słoneczko pięknie zachodzi.
Pyszne kotek jedzonko zrobiłeś.
Cudownie.
<laughs> Jedziemy dalej. Kochani, my już postój w Niemczech. Dokładnie przekroczyliśmy granicę francusko-niemiecką o dziewiętnastej, a jest dwudziesta trzydzieści. Stoimy pod basenem, bo Łukanio idzie na basen. O, zreperowałeś.
No.
Zepsułam mu, słuchajcie, wy, wypadła mi ta jego ładowarka i yy, myślałam, że ją zepsułam, że ją rozwaliłam, ale jednak nie. Łukaszek ją naprawił, ale też mówił, że chyba się jej nie da naprawić, bo mówi, że to jest jakaś jedna część, ale się jednak dało naprawić, więc yy, powiem wam, że yy, wreszcie dzisiaj to zrobiliśmy ponad siedemset, siedemset kilometrów, nie? Od rana. Powiem wam, że mieliśmy dzisiaj dzień strasznie pechowy. Już yy, mogę wam powiedzieć, bo po pierwsze już sprawdziliśmy, co to było, więc mogę wam powiedzieć, słuchajcie, od dzisiaj o trzeciej rano właśnie we Francji u, yy, u, u, u gospodarzy, którzy nas za pięć euro ugościli, o trzeciej rano obudziło nas zmarznięte, zimne nóżki nas obudziły, słuchajcie, i moje i Łukania. No i stwierdziliśmy, że się wyłączyło ogrzewanie. Po czym po kilku razach jak próbowaliśmy włączyć, mamy trumę diesel szóstkę, wyskoczył nam błąd, error E pięćset sześćdziesiąt, ręcznik, E pięćset sześćdziesiąt, tak?
Daj ręcznik. Najcieńszy jaki może być.
No to ten.
No.
A co to za różnica? E pięćset sześćdziesiąt H, tak? Ten błąd mieliśmy.
No.
W ogóle przez w internecie, słuchajcie, o tej trzeciej rano, wiecie, zmarznięci, włączyliśmy auto, żeby trochę, trochę się zagrzać. Nie mogliśmy znaleźć tego błędu w internecie. Jeszcze zaczął nam internet szwankować. Jedyne co to było gdzieś tam napisane, że to jest yy, błąd braku paliwa. Yy, no ale paliwo mieliśmy, więc yy, nie wiedzieliśmy bardzo, o co chodzi. Stąd dzisiaj nasza podróż, już o piątej rano wyjechaliśmy, ze względu na to, że stwierdziliśmy, że jest zimno, więc nie ma sensu i tak nie uśniemy, i tak nie uśniemy. Eee, a zagrzejemy sobie samochód i gdzieś po drodze sobie staniemy się zdrzemnąć. No a też nie chcieliśmy, wiecie, dzwonić do ludzi o piątej rano, pytać się, czy wiedzą, co to za błąd. A dokładnie chodziło nam o furgon dla ciebie, o ludzi, którzy nam robili. Dopiero później do nich zadzwoniliśmy. Zatrzymaliśmy się gdzieś w międzyczasie w górach, mieliśmy trochę zagrzane auto.
No dobra, to ja idę.
To idź, ja się zamknę. Mieliśmy trochę zagrzane auto. Kurna, jakie zimno.
Dobra, poszedł na ten basen. Trochę mieliśmy zagrzane auto, więc yy, położyliśmy się spać. Słuchajcie, przespaliśmy półtorej godziny. Także my w ogóle od trzeciej dzisiaj na nogach jesteśmy, yy, zmęczeni strasznie. Telefon. I powiem wam, że yy, tak przyszło mi do głowy, że jest bardzo prawdopodobne, że po prostu, wiecie, przyjechaliśmy z ciepłej Hiszpanii, na ciepłym paliwku y, hiszpańskim. To paliwko pewnie y, jest całkowicie inne niż w krajach, gdzie jest zima na minusie grubo. Wjechaliśmy do, wjechaliśmy, słuchajcie, do, do Francji, w góry w dodatku. Y, Dokładnie jak dojeżdżaliśmy, to wam chyba mówiłam, że było minus pięć. W nocy, jak nas y, obudziło zimno, to było minus dziesięć, a nawet minus trzynaście. Więc takie było moje zdanie, że prawdopodobnie to paliwo jest kiepskie i gdzieś tam zamarza. Więc stwierdziliśmy, że musimy, mieliśmy tego trzy kreski tego paliwa, więc stwierdziliśmy, stąd u nas dzisiaj się to zamieszanie z tym paliwem, bo chcieliśmy go wyjeździć, żeby nie mieszać tego letniego. To, cie, to śmiesznie brzmi, ale jak zadzwoniliśmy do furgonu, oni zadzwonili do serwisu Trumy i to samo powiedzieli, że prawdopodobnie to jest to paliwo, które nam zamarzło w kanaliku w Trumie, bo powiem wam, że wyjeździliśmy prawie do zera, aż mi się ta lampka zapaliła, stąd dzisiaj takie szybkie szukanie stacji, bo chcieliśmy wyjeździć do zera to, to paliwo. Zatankowaliśmy we Francji już tego normalnego diesla, no i muszę wam powiedzieć, że włączone jest ogrzewanie i jest super, już czuć, że i chodzi. I ta truma się dzisiaj przez cały dzień żeśmy ją włączali, żeby ona złapała tego paliwa nowego. No i yy, grzeje, grzeje. Nie dość, że słychać, że chodzi. Słyszycie? No to jeszcze, słuchajcie, grzeje, bo z wylotów leci ciepło. A yy, rano w ogóle nie, w ogóle pompa tak jakby się chciała załączyć, pu, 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 i całkowicie się odcinała. Tak jakby miała, za, yy, wiecie, za mały dopływ właśnie paliwa. Yy, my już też nauczeni, bo mieliśmy wcześniej trumę tą gazową w przyczepie, to też yy, kiedy się kończy gaz? Wiadomo, w nocy. <laughs> To jest naturalne, nie? No a tutaj no nie mogło nam się skończyć paliwo, ponieważ paliwo mieliśmy. Z tym, że mieliśmy to takie hiszpańskie, wiecie, to takie nie, że tak powiem, yy, mało wartościowe? Nie wiem, jak to nazwać nawet. No w każdym razie rzeczywiście sprawdziło nam się to, że to chodziło o paliwo. Zalaliśmy francuskiego, na szczęście znaleźliśmy stację, za któ-, na której mogliśmy zapłacić, yy, wiecie, yy, mobilnie, yy, czyli telefonem.
No i udało nam się rozwiązać ten problem, a już się baliśmy, słuchajcie, że będziemy szukać serwisu gdzieś po drodze we Francji, bo była taka możliwość, bo Dawid z furgonu nam powiedział, że no jeżeli nie paliwo, to jest pierwsza rzecz, którą musimy wykluczyć, no to trzeba szukać serwisu, więc zeszłoby nam jeszcze dłużej. W każdym razie okazało się, że właśnie to jest to. Także pamiętajcie, jak wyskoczy Wam tur w dieslu, w trumie szóstce E pięćset sześćdziesiąt H, to właśnie jest albo brak paliwa, w ogóle paliwo nie dochodzi do trumy, czyli tak jak w naszym przypadku to paliwo nam zamarzło. No, także teraz już jest wszystko po problemie. Łukaszek poszedł się kąpać. Prawdopodobnie przejedziemy jeszcze tylko kawałeczek gdzieś na parking, żeby można było spędzić noc. No i jutro już ruszamy, zrobimy Niemcy i, i ruszamy już do Polski. Także ja się wyłączam, słuchajcie, a jeszcze dzisiejszy dzień to tak. O trzeciej rano obudziło nasze, nas to zimno. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Mieliśmy w głowie to, że przecież mamy zimę, więc cała Francja jest na minusie, cała, całe Niemcy są na minusie, Polska, więc musimy tą trumę gdzieś naprawić, bo nie mamy ogrzewania. Dwa, ja, słuchajcie, zarysowałam cały błotnik, widzieliście w tym vlogu, jak to wyglądało. Nie mogliśmy znaleźć stacji, na której można było zapłacić albo gotówką, albo telefonem. Zmęczeni, słuchajcie, nie chciało nam się w ogóle dzisiaj myśleć, no bo o trzeciej rano, wiecie, jak się wstaje, to później cały dzień jest taki, na automacie się go robi. Także dzisiaj mieliśmy naprawdę wyjątkowo pechowy dzień. I teraz Łukaszek poszedł sobie na basen, a ja sobie po prostu poleżę i chwilę odpocznę, bo dzisiaj prawie całą drogę prowadziłam ja, zrobiliśmy ponad siedemset kilometrów, z czego zrobiłam czterysta ja, bo Łukaszek dzisiaj wisiał na telefonie, bo musiał ogarniać sprawy w firmie. Kochani, kończę tego vloga, kończę ten paskudny dzisiejszy dzień yy, i tego vloga. Widzimy się, słuchajcie, w następnym. Buziaki, pa!